Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj razem z Miłoszem zagramy sobie Strefę Zagrożenia i zobaczcie, jak nam poszło. Jeżeli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję pod tym filmem, gdyż na 100 subów wlatuje konkurs na właśnie oto taką AWP. Myślę, że warto. Możecie również wbijać na serwer Discord, ponieważ możecie tam mnie spotkać, pograć ze mną, pogadać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, bez zbędnego przedłużania dzisiaj lecimy do oglądania. Dobra, siema, witajcie, jesteśmy już na mapce. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja mam umpa od razu na start.
Ja nic.
Więc jest git. Dobra, mam ammo od tej wieżyczki takiej strzelającej.
Ja mam kewa, ale nie mam nadal nic. O Boże, tu jest typ tu jest, no.
Ty typa, mam typa, mam typa, mam typa.
Mogę ci go splashować co najwyżej.
Dobra, dobra, dobra.
Uważaj.
O Boże, ale warzywo. O nie. O, mam ammo jakby co.
Gdzie ten chłop jest? Musi tu gdzieś być.
Dobra, mam jakąś skrzynkę.
Słyszę go, słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Mam bomby rzucające.
On wszystko twoje wziął.
O, mam pistolet, git.
On gdzieś tu jest.
Uspam, dobra.
Zabiłem go.
Dobra, to ja sobie przyjdę po tego. Tu jest ammo, już zapamiętam.
Masz tu kewa i umpa. Jakby co.
Dobra. Dem. To zabijesz go z umpa normalnie.
Nie, zabiłem go z MP5, bo ja mam inną.
Aha.
Dobra, ammo przyleciało.
Fuck, już znalazłem chyba z trzeciego kewa.
Dobra.
O ile pieniądzów? Tu chyba ktoś umarł. Tak, tu ktoś umarł. O, mam apteczkę.
Ja wchodzę. A no to spadło pewnie, jak ja go zabiłem. Mam dwa najdy.
Ja mam dwie apteczki, więc jakby co, to ci mogę dać.
Ja mam jedną. Słyszę, że ktoś tu się napierdziela. Gdzieś tu.
Ja na razie będę ósmym walił, bo...
Widzę typa, widzę typa.
Dobra.
Zabiłem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mam fulla cały czas.
Tu jest!
Po głowie, po głowie. Low ma. Uważaj, nie na blisko, nie na blisko. Czekaj, ja mam nejda.
Tu jest kolejny typ! Dobra, leży, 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 leży.
Ja jeszcze mu dam nejda wrzucę, czekaj.
Tam jest kolejny typ, Jezu!
Oni się tu biją. No to jest tam jest kolejny.
Jezu, ile tu ludzi, kolejnego gdzieś słyszę.
Ej, bo strzela mnie, strzela mnie.
Dobra, ja idę dopiero.
Ja się leczę. Zginę, zginę, zginę.
Ty, tu mam kolejnego, kolejny biega, ale on nie ma ammo.
No to zamów.
Dobra, ja się chowam do domku.
A ja nic nie mam.
Szybko ammo, szybko, szybko. Dobra, mam jakieś ammo.
Chłop tu jakiś biegnie.
Tak, ktoś tu biega, no.
Dobra. Co miał?
Nie mam pojęcia.
Ty, EB5 miał.
Tu masz Glocka jakby co.
Pa, tu zrzuty lecą, tu zrzuty do nich lecą. To jest torba z hajsem. Skończyło mu się ammo. Wal go. Nie ma ammo, ma tylko do tego. Dobra.
Jezu, mi się też właśnie w tym momencie skończyło.
Oddział wyeliminowany.
Ej, tu masz ten, taki... A nie, dobra. Możesz go wziąć.
Co mogę wziąć?
To coś. Kurde, to też nie mam ammo. Fuck. Fuck! Nie, ze mną jest koniec, ja nie mam ammo totalnie do niczego.
Ja mam tylko dużo ammo do tego. Zabiłem? Drugi tu jeszcze jest.
Dobrze!
Drugie też!
Jest dobrze! Co jest? W ogóle ammo nie miałem, zero, totalnie.
Famas przyleciał, chłop se zamówił, jak ja go zabiłem. Dobra.
Dobrze, dobra. Ja mam umpa.
P90!
A Famas gdzie? Dobra, mam Famasa.
Famas to tu gdzieś leży, no. Czekaj, bo teraz A2 ammo przyleciały.
Jeszcze jedno zamówię. To są obydwa chyba są twoje, bo ja zamówiłem jedno.
Ta, no, ja sobie wezmę do P90 nieźle.
To trzeba brać, bo leci strefa.
To bierz.
Ja zamówiłem jeszcze jedno, więc przyleci do nas, więc może jeszcze wziąć.
Ja mam 70, ja mam 40. Ej, strzały gdzieś lecą.
Strzela ktoś.
Będę spokojnie. Papa, tu leci ten, a nie, to do nas.
To nas, no.
Chociaż tu wabik faktycznie może zastraszyć.
Mam dwóch typów.
Ja tu lutuję. Skar tu leży!
O nie!
Ale nie ma ammo do niego w ogóle.
To chodź, ja zamówię. Możesz przyjść tutaj.
Ty, nie czekaj, bo ja na razie wezmę to, tego skara na razie zostawię. Ej, ty, skąd?
Ja nie mam apteczki.
Tam, widzę go, widzę go.
Za nami, za nami, za nami!
Dobra. Scout. AWP. O Boże. Ale dupa. O nie, zginę.
Ja też, ja też. Fleszuję, fleszuję. No musimy zabić, bo oni tu są. No nie, za płotem, za płotem, za płotem, za płotem. O kurna. Drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Ale takie kile, co tu szły. Ilu zabiłeś?
Pięciu?
O kurna.
Nie, zobaczę, czekaj. Gdzie to się można sprawdzić? Na koniec rundy, nie? Będzie widać.
Chyba tak, no. Czyli jeszcze inny cię dobił.
Zabójstwa 5.
Gdzie to masz?
No masz na końcu, nie? Przebyty dystans, zamówione drony.
Przyjęte obrażenia tylko mam.
Zabójstwa. No to nic nie zabijesz, jak nie masz, <laughs> chyba.
No, <laughs> to w sumie tak mogło być. No ja w sumie chyba żadnego nie zabiłem.
Widzę od razu z granatami skrzynkę.
A ja z karabinem maszynowym. I tabletem. Dobra, widzowie, jesteśmy już. Mam na kolejnej łapce, mam już od razu ulepszenie do tabletu. Tutaj mam
Widzę jakiegoś typa.
jakieś kew i ammo i jestem ustawiony, tak, że tak powiem trochę.
Ja mam pakę, ja mam pakę. Tylko.
O, kew! Dobra, jeszcze ammo tylko. Jest git. To, ktoś tu jest chyba gdzieś.
No wiem.
<laughs> To mi tu gdzieś będzie wchodził. Na dachu, a nie, to ty jesteś.
Jest na dachu.
Jezus, nie, no ale warzywo. On tam jest, on tam jest.
No ale co ja mu zrobię?
Rodlec gdzieś tu. Tu jest pusto.
Co ja mu zrobię? To jest runda do wywalenia.
Mówisz? Skrzynkę z bronią tu mam. Gdzieś tu. Ale nie wiem gdzie. Tutaj, zobacz na radar, w sensie na ten tablet. Gdzieś tutaj jest jakaś skrzynka. Tu jest skrzynka.
Czekaj, bo ja się wpierdzieliłem gdzieś na dół.
Ej, chodź tu do mnie, bo mam tu skrzynkę z bronią, tą dobrą.
O dobra, zrobiłem typa. Zaczekaj, zaczekaj.
Chodź do mnie.
Coś tam z karabinem?
No.
To ja też tutaj mam.
Ale tam jest ta skrzynka czerwona.
Tu mam P90.
No ja pierdzielę. Już mnie ktoś zaczął strzelać. No to bym jest. Leci z powrotem.
Ta, widzę, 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 widzę. Dwóch tu jest, fuck.
Daj mi coś. Gdzie ten tam jest?
Na dole jest P90.
A to tu? Nie masz ammo? By to rozwalić?
Będę sobie musiał zamówić to. Właśnie i... A mam 40, które trzeba by gdzieś iść. Tutaj też, o tu. Przed nami.
No.
No ja mam nóż, no dobra.
No! To mi strzeliło w broń, ją odrzuciło. No dawaj to.
O kur...
Dostałem banie, nie? Po prostu. No ja nie wiem skąd. Nie mam bladego pojęcia. Biegłem sobie po prostu obok domku i dostałem łeb.
No nie, no zostałem banie od chyba tego co...
To on jest odwalony ten chłop. Ja od tego samego dostałem.
Ale ja sobie weszłem, się odwrócił, bania, leżę. Mam tu typa, mam tu typa, mam tu typa. No chłopie, to jest <laughs> taki żart, że... Chłop bullhacka nie ma, bo mnie nie widział, ale jak się odwrócił to... A bo ma, no ma.
No! Jak nie ma?
Piąte miejsce.
Chłopie, co on robi?
Chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć. Papa, widzicie, widzicie, zobaczycie. Papa, już się celowuję? Jest. O Boże. Dobra, widzowie. Mam 24, ten, coś z tego zrobię. Z tego pierwszego będzie cały z tego, że poucinam, jak coś killujemy, jelo.